Siema, siema, Torii, to będzie bardzo ważny odcinek dla każdego, kto interesuje się grą Brawl Stars. Po pierwsze powiem wam, ile będziemy mieli nowych postaci i jak one będą wyglądać. Jakie będą rzadkości? No, mam troszkę informacji na ten temat, więc oglądajcie do końca. Oprócz tego pomówimy sobie o tym, kiedy dokładnie będzie Brawl Talk, ponieważ już coraz więcej osób uważa, że będzie to taka jedna data, którą właśnie wam powiem w tym filmie. Mamy też kilka innych newsów, więc oglądajcie go koniecznie od początku do końca. Mordeczki, na wstępie tego filmu możemy umówić się tak, że każdy teraz pisze w komentarzu, jakiego zadymiarza najbardziej chciałby mieć odblokowanego, którego nie ma, i postaram się przypiąć wam serduszko. No i słyszałem, że jak zostawicie łapeczkę w górę pod moim odcineczkiem, czyli pod tym filmem, no to wtedy szybciej go zdobędziecie, więc mordeczki, naprawdę warto spróbować, bo łapeczka jest darmowa, a czemu nie? Tutaj wyświetlam wam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. W kolejnym filmie postaram się pokazać aż 20, więc jeśli chcecie mieć szansę się tutaj pojawić, wystarczy, będziecie mnie subskrybować, dlatego jak jeszcze nie macie subika, to szybciutko go zostawiajcie. Dzisiaj w ogóle do kupienia wyszedł nowy skinek, którego wam tutaj wyświetlam, Ares Nani. Naprawdę jest to przekozacki skin, więc mordeczki, proszę. Pamiętajcie o bardzo ważnej rzeczy, że jak planujecie sobie doładować jakieś gemy, to żebyście mieli wpisany kod torii w sklepie Brawl Stars. Bardzo mi wtedy pomożecie, a ja każdą osobę, która zakupi coś z moim kodem, pozdrowię na odcinku. I tutaj wyświetlam wam kilka osób, które chciałem pozdrowić, bo ostatnio zakupiły jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem. Serdecznie was pozdrawiam, widzowie, jesteście totalnymi szefami. Jak coś, w opisie tego filmiku macie link do oficjalnego sklepu Brawl Stars przez internet, gdzie dużo bardziej opłaca się doładować gemy niż w normalnej grze Brawl Stars, ponieważ tutaj kosztuje to tyle samo, a dostajecie więcej gemów. Ale oczywiście jak tam nie możecie, to w normalnym Brawlu też warto doładowywać. Pamiętajcie po prostu o kodziku torii tutaj w Brawl Stars w gierce i na stronce. Odcineczek ten zaczynamy od tego, żeby powiedzieć sobie, kiedy Brawl Talk najprawdopodobniej będzie. Mordeczki, no wiemy, że będzie on w czerwcu, to nie jest nic specjalnego, co wam teraz powiedziałem. Brawl Talka w czerwcu na pewno mieć będziemy, ale nas interesuje dzień. Brawl Talki, jak wiecie, zazwyczaj są w weekendy, a dokładniej to w soboty, dlatego możemy sobie łatwo teraz powiedzieć, że wczoraj mieliśmy już sobotę, no i w niej nie było Brawl Talka, więc już jedna sobota odpada. Dlatego zostają nam tylko dwie inne czerwcowe soboty. Pierwsza to jest 17 czerwiec, a druga to jest 24 czerwiec, więc na pewno któraś z tych sobot to będzie Brawl Talk, ale która? No właśnie. Wydaje mi się, mordeczki, że jednak ta druga, czyli 24 czerwca. Dużo osób widziałem, że ostatnio pisało właśnie tą datę, że wtedy według nich będzie Brawl Talk i ja się z tym zgadzam, też mi się tak wydaje. Oczywiście to jeszcze nie jest w 100% potwierdzone, ale według mnie to się sprawdzi. No bo pamiętajcie, że ten update, co będzie teraz, będzie bardzo dużym update'em, gdyż musi on nam starczyć na całe wakacje, na lipiec i na sierpień, bo wtedy twórcy nie będą dodawali kolejnych Brawl Talków. Dlatego zrobią go jak najpóźniej się da, w tym czerwcu, czyli 24 w sobotę, żeby te wszystkie rzeczy, które oni zaplanowali, starczyły na 2 miesiące. I zaraz opowiem wam trochę więcej o nowym zadymiarzu lub nowych zadymiarzach z tego kolejnego Brawl Talka, bo też mam ciekawe informacje o tym naprawdę. Ale tutaj wyświetlam wam, mordeczki, jeszcze inne prezenty, które dostali ostatnio gracze Brawl Stars w Chinach, czyli nie my w Polsce, nie gracze w innych krajach, tylko i wyłącznie gracze w Chinach dostali jeszcze inne dodatkowe prezenty. Ostatnio wam pokazywałem, co oni dostali, ale okazało się, że mają ich jeszcze więcej. Między innymi taki piękny spray torcika. Oni ostatnio obchodzili urodziny, no i dostali między innymi właśnie taki tort sprayowy. Oprócz tego dostali 200 token dublersów i tego skina do Barleya czerwonego, co jest bardzo ciekawe, bo my w sumie nigdy go za darmo nie dostawaliśmy.
My mogliśmy go kupić za 500 Star Pointsów, teraz jeszcze tam chyba jest w innej cenie, a oni dostali go, mordeczki, normalnie za właśnie darmo, po prostu za free, więc to było mega mocne. To są ich kolejne prezenty, oprócz tego oczywiście też były inne prezenty, które pokazywałem wam we wcześniejszych filmach, więc no jak zwykle Chiny mają lepiej. Już przechodzę do tematu związanego z nowymi zadymiarzami, którzy będą w kolejnym Brawl Talku, ale najpierw, widzowie, chciałem was zaprosić serdecznie na mój sklep dla was. Macie tutaj kozackie bluzy i koszulki, każdy może znaleźć coś dla siebie. No i do każdego zamówienia dorzucam wam zdjęcie z moim autografem. Link do sklepu jest w opisie, naprawdę polecam skorzystać. No i dobra, widzowie, zacznijmy sobie od tego, że teraz najprawdopodobniej w tym update'cie, mi się wydaje, że to jest nawet pewne, ale no jeszcze pewności wiadomo nigdy nie mamy, więc powiem na 99% będziemy mieli dwóch nowych zadymiarzy. Nie jednego, ale dwóch. No i tak, na pewno jeden z nich będzie chromatykiem, to jest pewne, będzie on w nowym karnecie, bo ten karnecik kończy się za 22 dni. Właśnie wtedy będziemy mieli, mordeczki, nowego zadymiarza, nowy karnet. I oczywiście będzie to chromatyk, ale będzie też drugi zadymiarz jakiejś innej rzadkości. No i mordeczki, teraz pytanie, jakiej rzadkości będzie ten nowy zadymiarz? Czy będzie to legenda? Wydaje mi się, że nie. Więc zostaje nam albo mityk, albo epic. Któraś z tych dwóch. Mieliśmy ostatnio Willow, mieliśmy też ostatnio, mordeczki, Hanka. No więc mi się chyba wydaje, że jednak teraz będzie jakiś mityk. I propos tego, jak ten mityk będzie wyglądał, mamy, wydaje mi się, że pewne informacje, mordeczki. Tutaj wyświetlam wam mapkę wszystkich trio zadymiarzy, no bo wszyscy zadymiarze są złączeni w trójki. No i zobaczcie, że jeszcze nie wszystkie trójki są kompletne. Jest kilka trójek, gdzie jest tylko jeden zadymiarz, gdzie nawet nie ma dwóch zadymiarzy na trzech. No i jest to na przykład Velociraptis, czyli trio, gdzie właśnie jest Buzz. Oprócz tego Ghost, czyli mordeczki takie trio halloweenowe, gdzie mamy Gasa. No i jeszcze Star Park Cube, tutaj mamy RT. I teraz posłuchajcie, bo to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, ziomale. Jeśli chodzi o zadymiarza, który wejdzie w tej aktualizacji, wydaje mi się, że dołączy on do tria Baza, czyli Velociraptids. Chodzi o dinozaurowe trio. Dlaczego, mordeczki? Bo to trio jest związane z wakacjami. Buzz wyszedł dokładnie bodajże w tej samej porze, tylko no wiadomo, nie w tym roku, tylko we wcześniejszych latach, gdy był Brawl Talk, ale też właśnie w tym wakacyjnym update'cie. Dlatego wszystko się idealnie składa, że Buzz w końcu dostanie jakiegoś kolegę lub koleżankę do swojego tria. Tym bardziej, że twórcy nawet nam dawali podpowiedzi w poprzednim Brawl Talku, że jeszcze to nie jest pora na Buzza, ale w przyszłości on będzie. Dlatego no idealnie się wszystko składa, że w tym Brawl Talku będziemy mieli kogoś do trio z Buzzem. Bo jest jeszcze wolne trio oczywiście tutaj, mordeczki, do Gasa, no i tak samo do RT, ale no do Gasa raczej wejdzie w Halloween jakiś zadymiarz, a do RT może w kolejnych update'ach. I mordeczki, jeśli miałby być to jakiś zadymiarz właśnie tutaj z trio Baza, to moim zdaniem ten, którego wam tutaj pokazuję, jest bardzo do niego pasujący. Zobaczcie, to jest oczywiście koncept, to jest tylko taka propozycja, ale tak może wyglądać na przykład nowy zadymiarz. Nazywa się on Ringo. I właśnie mi się wydaje, że zadymiarz, który byłby związany z Bazem i wejdzie do jego tria, nie będzie chromatykiem. Żeby nie miał tej samej rzadkości co Buzz, tylko żeby miał jakąś inną, więc ten mityk będzie raczej po prostu trio z Bazem, a chromatyk dojdzie do jakiegoś innego tria. Może dojść do jakiegoś tria, gdzie jest na przykład dwóch brawlerów z trzech, czyli że brakuje tylko jednego. No to jest bardzo ciekawa rzecz, mordeczki, no i powiem wam, że no naprawdę jestem ciekawy, jak ci zadymiarze dokładnie będą wyglądać. Bo spójrzcie na przykład na tą zadymiarkę. Tak ona się prezentuje i ona nazywałaby się Moiglin.
Też jest naprawdę bardzo fajna, ma takie fajne różowe kolorki i dużo osób sądzi, że ona też może wejść. Oczywiście to też jest tylko koncept, tylko to jest taka praca, aczkolwiek no wygląda fajnie i ja bym chciał taką zadymiarkę, która by wyglądała tak jak ona, nawet tutaj pokazana jako chromatyk, tylko z inną nazwą, ktoś ją nazwał Inki, ale Inki to ona by się nie nazywała na pewno. Innym konceptem, który bardzo często się pojawia, jest Ozzy i ta Ozzy byłaby taką ośmiornicą, więc też by idealnie się nadała do wodnego, wakacyjnego update'u i zobaczcie, jak ona się prezentuje. Naprawdę ciekawie wygląda, musicie przyznać. No jest taką typowo wakacyjną zadymiarką, zrobioną w wakacyjnym stylu, więc według mnie też by tutaj się idealnie po prostu nadała. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, który z tych zadymiarzy, co pokazałem wam w tym odcineczku, tych konceptów podobał wam się najbardziej i którego byście chcieli, żeby najlepiej po prostu wbił do gierki. Cała ta trójka jest naprawdę bardzo fajna, aczkolwiek no tak jak mówię, mi chyba najbardziej pasowałby ten zadymiarz Ringo. Może nie dlatego, że mi się najbardziej podoba, tylko on najbardziej by pasował do Baza, a mi się wydaje, że właśnie zadymiarz będzie związany z Bazem nowy. Oczywiście to jest tylko taka moja teoria i nie musi się to sprawdzić, ale wydaje mi się, że się to sprawdzi. Zresztą wszystkiego dowiemy się już podczas Brawl Talka, do którego już naprawdę coraz bliżej. Tak samo jak coraz bliżej pobijania kolejnych rekordów jest Hyra. Aktualnie pobił on swój rekord. Jak widzicie, ma 85 104 pucharki i nigdy nie miał więcej w swojej historii. Jest to jego najwyższy wynik. Więc Hyra naprawdę teraz mega mocno leci i puszuje. No sami zresztą zobaczcie, jak to u niego wygląda. No gigaszef totalny. No jestem ciekawy, kiedy on wbije to 90 tysięcy. Ciekawa sytuacja dzieje się też na Hanku, bo mamy pierwszą osobę, która przekroczyła 1500 pucharków na tym zadymiarzu. Zobaczcie, nowy zadymiarz wyszedł parę dni temu, a ziomek o niku Avalanche ma na nim 1504 puszki. To jest naprawdę chore, ile on ich wbił. Naprawdę, czekajcie, pokażę wam to, żeby nie było, że to jest fake. Patrzcie, mamy tutaj Hanka, 1504 pucharki, aż się Hank zbugował i wyszedł poza ramkę. <laughs> Mega mocna rzecz. No i myślę, że tym miłym akcentem będę się już z wami powoli żegnał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika na moim kanale po więcej fajnych odcinków z Brawl Newsów. Do zobaczonka, widzowie, trzymajcie się, hejo!